Czy wiecie, co to jest za gra? Lalka Klara stylistka. Lalka Klara stylistka to jest zajebista gra przez firmę Play, co na pewno kojarzycie, na pewno każdy miał taką grę w domu, że była, wiecie o co chodzi, nie? Ta jedna płytka, na której było ileś tam gier. Byłam kiedyś ze starymi w Mediamarkcie, pewnie czymś takim. Ja chciałam, żeby mama mi kupiła dodatek do Simsów dwójki, ale nie miałam wtedy Simsów dwójki podstawy i to było tak, że byłam jeszcze przedszkolaczek, więc ja i tak nawet nie potrafiłam nic chyba przeczytać tam nawet jeszcze, co jest na okładce. Więc mama powiedziała tak, nie, ta gra jest dla dużych dzieci. Tak mi powiedziała. Nie wiem czemu. Powiedziała tak, to masz tutaj taką grę sobie wybierz. I mi dała lalkę Klarę. I się tak, ale zajebiste. No i kupili mi starzy taką grę. I fajnie. I bo był wieczór, jak jechałam tym autem do domu i wiecie o co chodzi, te żółte światła z tych latarni, a ja trzymam tą pudełko z lalką Klarą. Ale to jest dobre wspomnienie. <laughs> No i ten. I potem w domu odpakowuję z tej folijki, patrzę, tam są w środku dwie płyty i na każdej z nich jest po kilka gier. Ja miałam takie, ja pierdolę, zajebiste. No i tak tylko na moim komputerze w domu grałam tylko w tą jedną grę, w tą lalkę Klarę i nigdy nie zainstalowałam tych pozostałych, ponieważ żadna z nich nie działała, tylko działała mi Klara akurat. A żadna z tych pozostałych, tam miałam na tej płycie Frogmana i tego Speedy Matematyk. <laughs> Coś tak, jakoś tak się nazywało. I ja nie mogłem pójść tej gry, nie wiem czemu. Co za słabego kompa miałam. <laughs> Może, nie wiem. No i kurwa, no ale nie jest mi przykro z tego powodu. Jeszcze tam była druga płytka, która zajebiście wyglądała, bo tam były takie dwie postaci anime i miałam takie wow, anime! Ja lubiłam za dzieciaka. Ja jak byłam w przedszkolu, to oglądałam na Jetixie wieczorem Naruto codziennie. Bo byłam taka fanka już wtedy. <laughs> No i w sensie zajebiste, ale tam to też mi nie poszło w ogóle tamta płytka. Nie wiem, co na niej jest. Ale kiedyś poszłam z tą płytką do mojej kuzynki. Znaczy nie tą z anime, tylko tą, na której miała być ta Klara. No bo dwie płytki, nie? Czajcie. No i na tej pierwszej płytce tam było właśnie ta Klara, Frogman i Speedy Matematyk. I właśnie nie pamiętam, czy jej poszła Klara, czy jej nie poszła Klara, ale jej poszedł Frogman.
No i wita nas Lalka Klara z różowymi uszami na ekranie ładowania. No i tak już wygląda, widzowie, ta gra, jak już ją odpalimy. No to mamy naszą właśnie lalkę Klarę. I ta gra polega na tym, że rysujemy jej tekstury ubranek. Ona sobie tutaj zajebiście tańczy, pozuje, robi takie wygibasy. Może robić różne wygibasy. No i tu są jej ubranka, jest dużo ubranek w grze. Znaczy no jest kilka w sumie tych ubranek w tej <laughs> grze, takie, które już są tutaj wgrane, jak zaczynamy. Tu są jakieś, to potem do tego przejdziemy. Tu są teraz te, które pokazuję teraz, to są właśnie te, które są w grze od początku wgranej. To są takie tekstury dosyć realistyczne, po prostu ktoś wziął z internetu pewnie jakieś zdjęcia ubrań, z większości z nich i wziął je po prostu tam, wgrał jako teksturę niż narysował je w edytorze. Chociaż ta jest za pomocą edytora i ta jest za pomocą, i ta jest za pomocą edytora. Reszta jest po prostu takie, no wiadomo, wgrane zdjęcie. To jest zajebiste, bo można na siebie nakładać różne bluzki. Ale jak gracie w Lalkę Klarę, to ja wam radzę <laughs> zrobić coś takiego, że jak macie plik, w którym są tekstury, folder, w którym są tekstury, to żebyście zrobili sobie jego kopię. Bo czasem w tej grze jest coś takiego, że wy klikniecie, że chcecie nowe ubranko, a on wam przechodzi do edycji jakiegoś, który już istnieje. I można sobie przypadkiem to skaszanić, albo, co mi się po nagraniu tego odcinka też wydarzyło, dwie bluzki nałożyły się na siebie. Na szczęście to były brzydkie bluzki, <laughs> więc nie jest mi ich szkoda, ale no też powinnam sobie zrobić tą kopię i zrobię to po nagraniu tego odcinka, bo to jest no szkoda niektórych tych ubranek, że po prostu one znikną, a nie da się ich potem nigdzie wziąć kurwa z neta, bo nie ma zbyt dużo informacji na ten temat. Co prawda widziałam, że na Chomiku jest właśnie do pobrania ta Klara, ale ja nie pobierałam stamtąd, mam płytkę. Co teraz wam pokazuję na tym filmiku, no to są wiadomo, są spódnice, są trzy różne długości nich, tych spódnic i tak samo ze spodniami są różne kroje, że macie takie proste dzwony albo rurki. Więc są trzy rodzaje, trzy kroje spodni i trzy kroje spódnic. Trochę jest taki problem z tymi spódnicami, że jak widzicie, ta górna część ma tą teksturę, ten wzór tych kwiatków tak ładnie zachowany. Potem ta środkowa część jest bardzo rozciągnięta i ta dolna jest tak trochę rozciągnięta. Więc na przykład jak w tej spódnicy są guziki, no to widzimy, że ten środkowy to jest taki po prostu wielki kloc, a ten na samej górze no to taki ładny mały guziczek, więc to jest takie, to jest trochę lipa z tymi spódnicami, że to tak zrobili. No i tu mamy tak, jeszcze włosy. Różne są kolory włosów, różne są fryzury. Mamy właśnie takiego koczka, kitę, krótkie, długie i takiego boba.
I podoba mi się w tych włosach, że one wyglądają jak takie bardzo grube dredy, że nawet tam jakoś nie podobali zbytnio, ale bardzo mi się to podoba, bardzo mi się to podoba, że to wygląda takie dredy, akurat myślę, że wygląda super. O, no i jeszcze mamy buciki. Różne są tutaj buciki wgrane, część z nich jest właśnie narysowana w jakimś kurwa paincie, część z nich jest wgrana jakby właśnie tekstura zdjęć jakichś bucików. No, ale z grą jest naprawdę dużo frajdy. Jest w tej grze problem ze skórami. <laughs> Jest bardzo duży problem ze skórami, ponieważ chyba trzy z nich wyglądają normalnie i potem, <laughs> zaraz mam tutaj na tym filmiku pewnie widzę, że kliknę te kolejne, które są już dziwne. Co jest fajne, że fajne jest to, że dali dużo kolorów skóry i to jest bardzo na plus, tylko że oni po prostu, no <laughs> zaraz zobaczycie, te odcienie skóry. Jest tak, następny jaki tutaj pokazuję, to jest taki różowy, a potem każdy następny jest jakiś szary, szaro-fioletowy i tak nie do końca czaję, o co im chodziło. Czy oni próbowali po prostu zrobić ciemne karnacje, ale po prostu wyszło im to jakoś bardzo szaro, bo one nie są takimi odcieniami jak człowiek jest w jakimś takim odcieniu beżu czy brązu. To są po prostu szare, <laughs> to są odcienie szarości. I ja sprawdzałam w kodzie gry też numery tych odcieni, żeby zobaczyć, czy może to wyglądało jakby normalne odcienie skóry, ale po wgraniu to zrobiło się takie szare. Ale nie, to po prostu są dosłownie szary kolor, ktoś sobie wybrał jako odcienie skóry. No nie jest brązowy ten, <laughs> no nie jest ona brązowa, zdecydowanie. Wygląda trochę creepy, ale da się to naprawić. I ja zrobiłam właśnie takie w kodzie gry. Da się po prostu zmienić te kody tych kolorów skóry. I ja zrobiłam, tutaj wam zaraz pokażę właśnie wgranie którejś z nich. Zmieniłam właśnie na taki brązowy. O, a tu jak nagrywałam, to mi się zrobił taki straszny bug, zobaczcie to. Żelazko robi blackface'a czy coś. Nie wiem. Wyłączyłam. <laughs> Się straszyłam, <laughs> że mi się zepsuło. No tak, jak wejdziecie w ten plik, co wam tutaj wyświetliłam i to, co zaznaczyłam, tam macie kolor skóry i taki numer. Wystarczy, że ten numer zmienicie na dany inny kolor, jaki byście chcieli. I ja tutaj na przykład zrobiłam taką laleczkę i ona ma ciemną skórę i wygląda normalnie, a nie jakoś szaro.
Możecie ustawić jakikolwiek kolor chcecie. Więc ja zrobiłam taką niebieską, syrenkową dziewczynę i super ona wygląda. I to jest mega. No i teraz przejdę do najważniejszej części. Właśnie ja nagrywając to miałam na celu pokazać wam, że mi sam edytor tych ubrań nie działa, czyli no cel tej gry. I ja wcześniej robiłam to tak, co na początku widzieliście, fragmenty, jakieś były takie te ubranka zrobione jakby za pomocą, o właśnie przeklinam je, za pomocą po prostu Photoshopa sobie tam narysowałam tekstury. No i tu <laughs> odpaliłam. Szkoda, że nie nagrywałam z dźwiękiem od razu. Ja odpaliłam to i zobaczyłam, że kursor zmienił się w ten pędzel i po prostu ocipiałam, że po prostu mi działa ten edytor. I ja się nie spodziewałam tego zupełnie, bo mi to nie działało. Ja po prostu no zbaraniałam, jak to zobaczyłam, że po prostu zaczęło mi działać to. Tak o, randomowo. Nie wiem czemu, ale się domyślam, że może być do tego, że nagrywałam ekran, a właśnie nagrywam z programem, który jest w karcie graficznej. No nie? Wiecie, o co chodzi. Że jak macie... No, dobra. <laughs> I ja nagrywałam za pomocą właśnie takiego programu i mógł on coś inaczej z tą kartą graficzną przez to zadziałać? Nie wiem. Ale no to po prostu sprawiło, że no mogłam po prostu używać tego edytora. Ja po prostu tutaj, jak widzicie, po prostu siedzę i nie mogę uwierzyć, <laughs> że to działa. Byłam tak szczęśliwa. I co więcej, ja tu sprawdziłam. Tutaj na razie jeszcze nie dowierzam, dlatego tak marzę. <laughs> Ale ja to sprawdziłam, że wszystkie, absolutnie wszystkie narzędzia, jakie są w tym edytorze, mi działają teraz, a za dzieciaka nie działały mi te narzędzia, które są po lewej, czyli widzicie taki prostokącik, nożyczki. No właśnie, to mi nie działało nigdy, a teraz mi to działa. No jestem po prostu przeszczęśliwa. Dobra, słuchajcie widzowie, ja tutaj chciałam wam jeszcze dograć dokładnie, które narzędzie co robi. I miałam taki problem, że jak robiłam tą dogrywkę, to zobaczyłam, że jakby znowu mi nie działa ten edytor. I już myślałam, że nie będzie działało, ale po prostu wystarczy, słuchajcie tego, jeżeli macie taki sam problem jak ja, to też tak zróbcie. Wystarczyło zrzucić na chwilę na pasek grę i znowu ją wznowić i znowu wszystko działało, więc jeżeli macie taki sam problem z tą grą, jeżeli ktokolwiek to <laughs> też gra oprócz mnie, no to wiecie już, jak to naprawić. No i ja tutaj pokazuję wszystkie narzędzia po kolei.
Tak, właśnie pędzel, że można regulować te grubości, jak kolor zmieniać, te stemple pokazuję, jakie są wszystkie. One są strasznie fajne, jak ja widzę po prostu te <laughs> stempelki, to po prostu aż mi się robi ciepło na serduszku. No i pokażę wam tutaj wszystkie po kolei narzędzia. Tak, jest takie też narzędzie typu Ctrl-Z, ale da się tylko raz cofnąć. Tak, tutaj pokazuję narzędzie zaznaczania, jak ono działa, że da się wypełnić kolorem, ale da się też wypełnić wzorem. I to jest super. Przez to łatwo jest zrobić właśnie takie te sweterkowe. Właśnie pokazuję tutaj różne te opcje, że można to wyciąć. Potem macie taki biały placek, nie wiem <laughs> po co. Potem możecie tak skopiować właśnie i używać jako stempla to, co przekopiujecie. Więc to jest fajny edytor. Trochę trzeba się z nim namęczyć, żeby zrobić coś ładnego. Ale właśnie myślę, że to jest tym fajniejsze, że macie dodatkowe ograniczenia. Ja lubię właśnie, jak mogę coś stworzyć, a ma to jakieś duże ograniczenia, bo to rozwija naszą kreatywność też. Im więcej ograniczeń, tym człowiek jest bardziej kreatywny i no fajniejszy jest ten efekt niż taki, że wszystko możesz zrobić, to ograniczanie się sprawia, że wszystko jest takie bardziej spójne i sprawia, że sięgamy po jakieś nowe rozwiązania. Tak, jeszcze nie wiem, czy tutaj... A, tak, jeszcze wam tutaj pokazuję po kolei wszystkie, jakie są narzędzia. Od góry, po prawej mówię tak. Dodajecie pustą bluzkę, edytujecie bluzkę, znaczy lub spodnie, czy cokolwiek. Następne to jest kopiujecie, a to ostatnie z x-ikiem to jest, że usuwacie. I zielona dyskietka sprawi, że wgracie ze swojej galerii któryś z zestawów, a czerwony to, że nadpiszecie któryś, który już jest. Po lewo macie chód i obracanie się. Jeszcze wam chciałam powiedzieć, widzowie, żebyście uważali. Czasem dwie koszulki ze sobą się mieszają. W teksturach wszystko jest niby w porządku, to są jako dwa osobne pliki. Spróbuję to rozwiązać, jak będę miała jakieś rozwiązanie, to dam wam znać, ale nie wiem, czy jest <laughs> ktoś jeszcze, kto wygrał w tą grę. No i to na tyle w tym filmiku. Dzięki za oglądanie. Napiszcie, czy też graliście w lalkę Klarę Stylistkę. I weźcie mi, dajcie jakieś te lajki, subskrypcje, bo ja się tutaj <laughs> serio napracowuję. A wy najwięcej wyświetleń mi wbijacie pod filmikiem, nad którym pracowałam jakieś 5 sekund. A jak ja się postaram, to mi wbijacie jakieś 20 wyświetleń. To jest niepoważne i macie się wziąć do roboty. A nie jakieś kurwa. Dobra. To tyle.